Dziś przyglądamy się nowej wersji Techlife Q pięć, modelowi, który zyskał sporo usprawnień i kilka naprawdę ciekawych dodatków. Jeśli już znasz tę hulajnogę albo dopiero rozważasz zakup, ten materiał da Ci pełen obraz tego, co się zmieniło i dlaczego te zmiany mają ogromne znaczenie. Największą nowością w Q pięć jest zupełnie nowy wyświetlacz. W jego górnej części znajdziesz kontrolki oraz poziom baterii. Tuż pod nimi aktualną prędkość, a jeszcze niżej dystans całkowity, czyli O D O. Jeśli chcesz sprawdzić inne dane, takie jak przebyty dystans na aktualnej trasie, maksymalną albo średnią prędkość, napięcie lub temperaturę, wystarczy przełączyć widok, wciskając przycisk M. Na dole mamy dwie kluczowe informacje. Po lewej stronie czy mamy włączony jeden czy dwa silniki, a po prawej aktualny bieg.
Żeby przełączyć się pomiędzy silnikami, należy przytrzymać przycisk M.
Aby wejść do menu ustawień, wystarczy dwa razy wcisnąć przycisk M. Na ekranie prędkości zobaczymy kod opcji oznaczony literą P i numerem, a poniżej aktualną wartość. Przełączasz się między opcjami plusem i minusem, a wybór zatwierdzasz przyciskiem M. Wartości zmieniasz też plusem lub minusem, a żeby wyjść i zapisać, przytrzymujesz M. W opisie tego filmu znajdziesz dokładne informacje, za co odpowiada każdy kod ustawień oraz co oznaczają poszczególne kody błędów. Kolejną nowością w tej wersji Q pięć jest pilot, który pozwala zablokować i odblokować maksymalną prędkość. Jak to działa? To bardzo proste. Najpierw wychodzimy z trybu parkingowego, wciskając hamulec. Żeby odblokować, wciskamy jednocześnie przyciski z symbolem zamkniętej i otwartej kłódki, górny i dolny. Jeśli zielony napis Ready zniknął, to znaczy, że hulajnoga jest odblokowana. Żeby zablokować, przytrzymujemy piorun. Wtedy na nowo pojawi się napis Ready. To szybkie, wygodne i co ważne, bezpieczne rozwiązanie, jeśli hulajnogę używa na przykład więcej niż jedna osoba. Pilotem można także włączyć hulajnogę za pomocą przycisku otwartej kłódki lub ją wyłączyć przyciskiem z zamkniętą kłódką. Z drobnych, ale odczuwalnych zmian zmieniła się manetka, która teraz jest pod kciuk, i wygląd przycisków na kierownicy. Pojawiła się również nowa lampka przednia, która lepiej doświetla trasę, i nowa podpórka na stopę. Podsumowując, Techlife Q pięć to wciąż ta sama mocna i niezawodna hulajnoga, ale z dodatkami, które realnie wpływają na komfort i co ważniejsze, bezpieczeństwo jazdy. Nowy wyświetlacz, pilot z funkcją blokady, lepsze oświetlenie i drobne udogodnienia sprawiają, że ten model jest jeszcze bardziej dopracowany i gotowy na codzienne wyzwania. A jeśli chcesz odświeżyć sobie aktualne przepisy dotyczące hulajnóg elektrycznych, kliknij tutaj.